Ale widzę, że pojawiła się pani profesor Wiesława Sajdek. Jest pani, tak?
Jestem szczęśliwa z tego powodu, że mogę uczestniczyć w konferencji pomimo najróżniejszych problemów.
Pani profesor, czy może pani teraz wygłosić swój referat, czy trochę później?
Z wielką radością, bo właśnie teraz mogę i wiem już, że mam około 20 minut, tak, pan doktor?
Najwyżej.
Rozumiem, rozumiem.
Już po 15 mogę <laughs> niepokoić. No to tak, to oddaję.
Bardzo proszę. Postaram się, jeżeli to możliwe, to zacznę. No nie wiem, czy już mogę. No dobrze. Proszę Państwa, przede wszystkim bardzo dziękuję organizatorom za tę konferencję. No i w szczególny sposób mojej poprzedniczce. To był naprawdę wspaniały referat. Naturalnie miałam już okazję przejrzeć powierzchownie tekst. No jestem pod ogromnym wrażeniem tego wszystkiego, co się dzieje w Siennicy Różanej i tego, co usłyszałam, a były to naturalnie badania źródłowe, więc na najwyższym poziomie. Brakuje mi po prostu słów uznania. A teraz już <laughs> przejdę do tematu. Tematem mojego wystąpienia są tak naprawdę relacje pomiędzy filozofią a praktyką. Można by powiedzieć, że są to relacje pomiędzy życiem teoretycznym a życiem praktycznym. Oczywiście używam tutaj kategorii starożytnych i ponieważ pan doktor Niestracki sugerował, żeby nie czytać, tylko żeby raczej mówić, przygotowałam taki krótki wstęp, którego brakuje w moim tekście, ponieważ on przekraczał ramy narzucone publikacji, więc nie mogło go być. Natomiast ten krótki wstęp, myślę, jeszcze mocniej podkreśla to, o co w moim tekście przede wszystkim chodziło, o zaznaczenie konsekwencji życiowych, konsekwencji związanych z studiowaniem różnych szczegółowych dziedzin wiedzy przez Augusta Cieszkowskiego, spekulatywnego myśliciela, pozostającego pod niekwestionowanym wpływem Hegla, a zarazem myśliciela bardzo oryginalnego. No, że korzenie miał heglowskie, że uczył się w Berlinie, że uczył się od bezpośrednich uczniów Hegla, że przyjaźnił się z wieloma tymi uczniami, a z kilkoma była to taka prawdziwa długoletnia przyjaźń pomiędzy pomimo napięć związanych z różnicami filozoficznymi, to są sprawy znane, ale ta jego konsekwencja, która budzi zdumienie, zwłaszcza u filozofów, takie nawet zniesmaczenie, jakże to tak, spekulacja na najwyższym poziomie i nagle takie bardzo konkretne zainteresowania. Nie mówię już o uprawie ziemi, o której filozofowie zwykle zielonego pojęcia nie mają, a nawet nie bardzo rozumieją sens głęboki <laughs> dla własnej egzystencji tego rodzaju zaangażowań, no to wystarczy, że pamiętamy, iż samo pojęcie kultura jest bardzo mocno związane z agrikulturą, że pojęcie kultura jest nabudowane na tym, co wiąże się z uprawą ziemi po to, żeby mogła wyżywić człowieka, prawda, żeby dostarczyć podstaw do egzystencji. I proszę Państwa, jeśli chodzi o te <laughs> kilka słów wstępu, które być może wypełnią cały czas, który mam do wykorzystania. Reszta to jest obszerny komentarz wydrukowany już przepraszam, muszę włączyć telefon. Przepraszam bardzo, ale przepraszam. Natomiast chciałabym, proszę Państwa, zanurkować w starożytności, ponieważ w dialogu Laches, oczywiście w platońskim dialogu, przepraszam, Laches, mamy fantastyczne zdanie, które według mnie jest to jedno z tych wypowiedzi, które wyraża postawę sokratejską, a właśnie określenie Augusta Cieszkowskiego mianem polski Sokrates, pochodzący zresztą od Norwida, nie bez powodu kojarzy się z tym, co u Sokratesa w moim odczuciu było, nie tylko w moim, najważniejsze. I w dialogu Laches mamy taki właśnie zwrot: hobios, symfonos to jest logois prosta erga. Czytam po grecku, ale Państwo, myślę, i symfonos, i bios, i logos, i ergon to są pojęcia, które funkcjonują w wielu kulturach, również w kulturze polskiej. Wiadomo, że biologia i bios to jest po prostu życie, to jest po prostu życie z całym bagażem tego, co biologiczne. Symfonos, no stąd się bierze symfonia, czyli zgodność, to jest logos prosta erga. Tłumaczy to się, Witwicki to tłumaczy jako jako zgodność słów i czynów w życiu. Zgodność słów i czynów w życiu, dokładnie, że to jest harmonia wewnętrzna i że ona na tym polega i na tym opierał swoje życie, czy raczej osiągnął to w moim odczuciu, w swoim życiu August Cieszkowski. Właśnie zgodność słów i czynów, przy czym w oryginale mamy to, że to jest, że bios, czyli życie ma być symfonos, czyli ma być współbrzmieniem, ma być harmonią słów skierowanym ku czynom, czyli życie ma być tutaj taką właśnie symfonią od słów ku czynom. I ta relacja tego, co się głosi, do tego, co się robi, dbałość o tę relację można w skrócie największym określić jako właśnie postawę sokratejską. O czym się rzadko mówi, że sensem uprawiania filozofii u Sokratesa jest fronezis, jest właśnie mądrość praktyczna. Jest przede wszystkim możliwość osiągnięcia takiego stanu umysłu, takiej jasności umysłu, aby w każdej sytuacji egzystencjalnej, czyli tu i teraz, móc najlepiej zadecydować, podjąć optymalną decyzję. Oczywiście nie oznacza to, że my w każdej sytuacji poświęcamy jakąś ilość czasu wyłącznie na refleksję. Wręcz można powiedzieć, że ta refleksja ma być doskonała również w tym, że jest szybka, że to, co Sokratesowi chodziło, to jest osiągnięcie takiej sprawności umysłu, takiej szczególnej bystrości umysłu, żeby w każdej sytuacji najlepiej zadecydować, oczywiście najlepiej w sensie etycznym. Ja sobie pozwolę jeszcze przeczytać cały ten fragment, to stanie się to jasne, o co chodzi, a ponieważ <laughs> Cieszkowski jest i jego życie to jest ilustracja <laughs> tej postawy sokratejskiej w stopniu rzadkim do naśladowania, w stopniu rzadkim do po prostu gdzie indziej trudno coś takiego znaleźć, więc u wielu innych myślicieli, więc może warto. I to są słowa Lachesa, oczywiście w dialogu Laches platońskim do Nikiasza, zresztą postaci historycznej. I brzmi to tak. Mój stosunek, Nikiaszu, do myślących rozmów jest prosty, a jeśli chcesz, to nie prosty, tylko podwójny, bo mógłbym się komuś wydać miłośnikiem takich rozmów, a zarazem wrogiem. Bo kiedy słyszę, jak ktoś o dzielności albo o jakiejś mądrości mówi i to jest naprawdę ktoś, kto wart tych słów, które mówi, cieszę się nadzwyczajnie. Mam przed sobą zarazem tego, który mówi i mam jego słowa i widzę, że jedno drugiemu odpowiada i zgodnie brzmi.
Całkowicie mi się muzykalny wydaje ktoś taki. Najpiękniejsza w nim harmonia panuje. Nie chodzi o jego lirę i narzędzia zabawy, tylko prawdziwa harmonia wewnętrzna, zgodność słów i czynów w życiu. Taka po prostu dorycka, ani jońska, uważam, ani frygijska, ani lidyjska, tylko ta jedyna harmonia helleńska. I to już jest ta obszerna dygresja. Nie wiem, mam pojęcia, ile jeszcze mam minut na <laughs> samego Cieszkowskiego, ale wydaje mi się, że ona tutaj była na miejscu, żeby pokazać tło, na którym to tle przedstawiam już konkretne osiągnięcia Cieszkowskiego, a przede wszystkim ten szczególny związek pomiędzy teorią a jego praktyką. Po prostu wbrew temu, co nieraz można na ten temat przeczytać, nie było to żadne dziwactwo, tylko właśnie konsekwencja. I teraz już odwołam się do tekstu, ponieważ nie spojrzałam, aha, mam jeszcze 10 minut, rozumiem, więc to będzie już 10 minut w oparciu o wydrukowany tekst.
Trochę mniej, trochę mniej, pani profesor.
Dobrze, w takim razie ograniczę się do kilku cytatów samego Cieszkowskiego, bo to jest tutaj najciekawsze. Otóż ten moment, kiedy Cieszkowski uważał, że właśnie polski naród, niewolnik między plemionami, no bo to był XIX wiek, oczywiście jest to w cudzysłowie, ten naród u progu trzeciej epoki dziejów, prawda, bo wiadomo, że Cieszkowski wyróżniał trzy epoki dziejów w odróżnieniu od Hegla i że ta trzecia epoka to była właśnie przyszłość, ale przyszłość najbliższa już, i powiedzmy w jego perspektywie XX wiek. Tak pisał. Oczywiście było to przejście z teorii w praktykę. Jest to naturalnie fragment Ojcze Nasz. Niewolniku między plemionami, dokonaj na własnym ludzie wielkiego dzieła wolności, zaopatrz jego ciało i duszę, a zarazem podaj posilną rękę niewolnikom po innych narodach, owym upośledzonym stanom. Gołem prawem niby obdarzone są jeszcze gołotą, bo im na chlebie powszednim zbywa, jako na duszy, tak i dla ciała. Patrz, jak zadrgnęły one w głębiach społeczeństwa. Patrz, jak się budzą z odwiecznego letargu i domagają się czegoś, a same czego nie wiedzą. Patrz, jak złowrogim natchnieniom, nadstawiając ucha, pieszczą się ohydną myślą wytępienia, które stałoby się tylko wyrokiem ich własnego potępienia. Ubierz u nich posłów złego. Prześcignij z dobrą nowiną opowiadaczy rabunku i rzezi, niewczesnych ognia i miecza zwiastunów. No, naturalnie to się nie udało. Można powiedzieć w perspektywie historycznej, że no, Nie było potem warunków. Myślę, że zresztą, że oczekiwania, jakie miał Cieszkowski wobec Polaków w XIX wieku, były rzeczywiście no, przesadzone. <laughs> Po prostu trudno wobec jakiegokolwiek narodu czegoś takiego oczekiwać. Niemniej jednak wiadomo, czego się obawiał. Obawiał się dokładnie tego, co nastąpiło, to znaczy głębokich wstrząsów społecznych, rewolucji, wojny domowej. Ponieważ alternatywą dla barbarzyństwa, on to nazywał po prostu barbarzyństwem, podobnie jak Józef Maria Heyne-Wroński, który również spodziewał się wcześniej naturalnie, był starszy naturalnie sporo od Cieszkowskiego, ale tak jak i później Cieszkowski, no i oczywiście, że Krasiński też spodziewali się gwałtownych społecznych wstrząsów i nazywali je po prostu barbarzyństwem, obawiając się, że mogą kulturę właśnie cofnąć nawet o parę tysięcy lat, <laughs> nawet takie były rokowania. I alternatywą dla barbarzyństwa są stopniowe i dobrze przemyślane reformy społeczne. Według Cieszkowskiego były one konieczne, a wynikało to ze stanu wielu jeszcze społeczeństw europejskich, a więc nie tylko w Polsce, ale naturalnie w innych stronach Europy ówczesnej także, i że wynika to z upośledzenia społecznego ogromnych rzesz ludności. Ale ta praca, którą należy wykonać, no ale najgłębszym sensem były zasady chrześcijańskie, czyli zasady płynące z kultury. I no może tylko jeszcze, że Cieszkowski, który naturalnie pozostawał w zgodzie co do konieczności głębokich społecznych reform, wspieranych osiągnięciami nauk szczegółowych, pozostawał w zgodzie z pewnością z rodzącym się pozytywizmem czy protopozytywizmem, ale on na pewno nie głosił pozytywistycznej filozofii wraz z jej głębokim lekceważeniem metafizyki klasycznej, a także całej tradycji religijnej, bo w tym wymiarze pozytywizm filozoficzny był po prostu antykulturowy. Więc na fundamentalne różnice między świadomością kształtowaną przez ideologię pozytywistyczną, a pozytywnością w cudzysłowie, to jest pojęcie, no, które August Adolf Cieszkowski tutaj wykorzystywał, więc na to zwrócił uwagę właśnie syn Augusta Cieszkowskiego, August Adolf, w przedmowie do polskiego tłumaczenia o Izbie Wyższej Arystokracji w naszych czasach, które to pismo, która to książka przetłumaczona na język polski została wydana 10 lat przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości. I teraz już przeczytam syna, który tutaj dobrze ojca zrozumiał.
Taić bowiem nie zdołam przekonania, że wszystkie niepojednalne przeciwieństwa społeczne, narodowościowe czy wyznaniowe stanowią w dziedzinach politycznego życia tylko nieszczęsną spuściznę czy manifestację hasła, pod którym po dziś dzień w filozofii cierpimy – pozytywizmu. Wszędzie i zawsze kryje on w istocie swej zaprzeczenie wszelkiej pozytywności. Zaprzeczenie tem niebezpieczniejsze, że nie tylko jest niepozorne, ale najczęściej wprost bezwiedne. Nacjonalizm, a miłość ojczyzny. Konfesjonalizm, a religijność. Socjalizm, a socjalność. To nie tylko odrębne sprawy, ale skrajne wprost przeciwieństwa. Pozytywizm nazwałbym ostatnią metamorfozą owego proteuszowego ducha, który wiecznie przeczy, od którego niniejsza książka, to chodziło oczywiście o książkę o Izbie Wyższej i arystokracji w naszych czasach. Więc i tamta książka, i cały Ojcze Nasz, i cokolwiek autor jego napisał, to celo, o całe niebo się różnią. Ten duch, oto wieczny rewolucjonista, bo rewolucja wszelka jego wyłącznym owocem. To jest koniec cytatu z Syna, z Augusta Adolfa Cieszkowskiego i z fragmentu tego wstępu, o którym wspominałam. No i zakończyć muszę konsekwentnie, odwołując się już do Augusta Cieszkowskiego, który w miejsce rewolucji zawsze proponował ewolucję. Tak? A na czym miała, proszę Państwa, polegać program modernizacji rolnictwa, to już jest absolutnie sprawa, która mnie przerasta, ale naturalnie są tutaj osoby jak najbardziej kompetentne, które się tym zajmą. Ja natomiast w swoim tekście pisałam o relacji, tak naprawdę o relacji spekulacji, czyli o relacji filozofii do praktyki i starałam się tylko dzisiaj pokazać, że ta relacja ma swoje najgłębsze źródło w postawie i w myśli Sokratesa i w związku z tym mam nadzieję, że chociaż nie wyjaśniłam pierwszej części mojego referatu, można sobie naturalnie przeczytać, kto zechce, Gałęzie tego samego drzewa, filozofia Augusta Cieszkowskiego. Druga część brzmi i jego program modernizacji rolnictwa. Moje refleksje dotyczyć miały przede wszystkim tego niewielkiego spójnika i jedno z drugim bardzo ściśle i bardzo mocno się łączy. Są po temu podstawy filozoficzne. Dziękuję Państwu bardzo i bardzo przepraszam, jeżeli
Ślicznie dziękujemy pani profesor. To i dla mnie wiele tych zagadnień jest trudnych, ale to, co usłyszałem i przeczytałem jeszcze wczoraj, to pozwala mi zrozumieć tą jego duchowość. I wcale nie ona nie była aż tak złożona, tylko pokazała dla mnie, mi to przynajmniej pani, jak mocno osadzona w klasyce sokratejskiej i potem jak to się uzewnętrzniało w dalszej jego drodze edukacji i w czynie. Jeszcze raz ślicznie dziękuję.